Cześć, witam wszystkich, ja jestem Forever i zapraszam Was do kolejnego openingu na moim kanale. Moi drodzy, w tym materiale będę rozdawał dla Was tą emeczkę Guardiana, czyli obrońcę w stanie Minimal Wear. Jest to jeden z najlepszych właśnie minimal wearowych floatów w CS-ie. Jeśli emeczka Wam się podoba i chcielibyście ją zdobyć, to co trzeba zrobić? Przede wszystkim zostawić łapeczkę w górę pod tym materiałem. Oczywiście też druga rzecz, subskrypcja, ponieważ większość skinów ląduje na kontach subskrybentów, w ich ekwipunkach. No i też ostatnia rzecz, czyli nick Steam. Plus może notatka, dlaczego chcecie akurat tego skina wybrać. Co dla Was ten skin reprezentuje? Dla mnie reprezentuje to, że tak powiem, starą szkołę, bo jest to skin naprawdę dosyć starej daty, ale jest naprawdę mega, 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 mega spoczko. Także to tyle tytułem wstępu, a teraz zapraszam Was oczywiście na opening. Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Forever i zapraszam Was na kolejny opening na moim kanale, tym razem Case Drop. I moi drodzy, z takich informacji to możecie sobie z Waszego podstawowego konta doładać do konta premium, dzięki któremu możecie mieć dostęp właśnie do ulepszania, do upgrade'owania skinów, dostęp do skrzynek premium, możecie też brać dostęp, możecie mieć też właśnie dostęp do loterii premium, o której zaraz Wam wspomnę. Jest to ta loteria, gdzie tutaj możecie wygrać jeszcze tego autotronika. Wystarczy doładować jeszcze sobie na konto 5 dyszek i w tym jesteście, że tak powiem, automatycznie załadowani do giveawaya. A jeśli chcecie otworzyć jakąś skrzyneczkę, to po otwarciu jej bierzecie udział w giveawayu, w losowaniu na te rękawiczki tutaj. Jeśli chodzi o doładowanie, to możecie sobie doładować konto za pomocą PSC, blików, przelewów i tym podobne. Oraz możecie sobie odebrać darmowe skiny, wpisując tutaj mój kod, którym jest Foruś. Będzie też w pierwszej linijce opisu pod tym filmem link, przez który też możecie sobie wejść i otworzyć darmową skrzyneczkę i po otwarciu jej możecie też brać udział w tym podstawowym giveawayu. Dzienny bonus, również możecie sobie pootwierać darmową skrzyneczkę raz na dobę. Takie bajery tutaj z tej skrzynki są, ja już dopiero co otworzyłem jedną i widzicie, że tutaj niecałe 24 godziny zostały do otwarcia kolejnej, ale mogę za monety, które tam z poprzednich openingów się uzbierały, pokazać, jak to wygląda. No, wygrałem 2 grosze. <laughs> Dobre i to. Tak jeszcze gwoli przypomnienia chciałem Wam wspomnieć o konkursie na Instagramie z Case Dropu, gdzie możecie dostać kałaszka AK Vulcan. Jest 10 takich do rozdania i cała wartość tego konkursu to 1050 zł. Także link macie w opisie. Serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że któryś z Was zgarnie kałaszka. Tutaj Case Drop dodał też nowe skrzyneczki, jak widzicie, twórcy na wakacjach.
Jest Kubik Surfer, Rudy Podróżnik, Foruś na plaży, Saju na wakacjach i DMG na oceanie. Oczywiście co polecimy sobie z Forusiem na plaży, taka, a bez głosu, bez dźwięku, taka poglądowa skrzyneczka. W ogóle tutaj dodali też sporo takich przeróżnych skinów. To oczywiście sobie sprzedamy. Dodali tutaj właśnie takie skiny. Crimson Webik, są też rękawiczki. A ja w swoich skrzynkach bardzo lubię mieć rękawiczki, bo raz na jakiś czas tam coś wydropi. I no właśnie dodali też model CTK. Tego Famasa, tego, no w sumie może mogę wszystko sprzedać. I chyba też mieliśmy profit tam po 40, tam 30 coś skiny. O, tutaj już będzie gorzej. Tamten jaki obdrapany był. Wszystkie z 81. Nie, tutaj też kurde profit. Nawet nie wiedziałem, że z takich skinów da się cokolwiek tam profitować. O, tutaj już nie da rady. Niestety. 67 trochę w plecy. Otwórzmy sobie może tak. A z 5. I polecimy sobie do kolejnej skrzyneczki. Aj, kurde, już myślałem, że kosy polecą. No niestety. Nie pykło. Ale dobra, jeszcze weźmy sobie może ze 3. <laughs> Tak na rozchodniaczka. Co wy na to? Coś poleci fajnego? No. Może innym razem. Tutaj też są skrzynki do końca lipca. Jest letnia 33% profitu. No, skiny są naprawdę przepiękne w tej skrzyneczce. Otwórzmy sobie tak Z3 może? Jest kill confirmed, więc jest spoko. No zobaczcie, tutaj już sam skin 140, a skrzynki wszystkie 308 około. Także jest grubo do przodu. O, i teraz będzie <laughs> grubo w plecy. O kurde. <laughs> Totalna masakra. I znowu. No, dawaj, dawaj. No tutaj ma być profit. 33, więc na 3 skrzynki jedna powinna być... No, taka jak ten Empress. No i to ja rozumiem. Empressik jest. Dobra, może zwiększymy sobie szansę, gdzie w jednej na 4 powinna być na 100% jeden fajny skin. O, mamy dwa. Kurde, może tą skrzynkę warto otwierać po 4 sztuki. Patrzcie, 140, 132. Bierzemy. Otwórzmy sobie ostatnią czwórkę.
Mimo tamtej wcześniejszej wtopy, gdzie poleciały 3 niebieskie. O kurde, teraz 4 niebieskie. Chciałem powiedzieć, to tamten to był akurat profit. Warto. Ostatnia czwórka. Dawaj chociaż jeden czerwony i lecimy dalej. Dobra, jest Asimov. Jakby w StatTraku poleciał, byłoby mega. No, co prawda nie poleciał w StatTraku, ale... Dobra. Już chciałem otworzyć kolejne 2 czy 3 i... <laughs> I teraz tak. Wakacje tutaj 25% profitu. A weźmy może tą skrzynkę przygody, otwórzmy może, ale... Jedną, co? A już myślałem, że ten Nawaja Knife będzie. O kurcze, 150? No 50 do przodu jesteśmy. I teraz tak, otwórzmy drugą moją skrzyneczkę. Tutaj są właśnie te lepsze skiny trochę. No gdyby ta któraś z tych kos poleciała, byłoby mega fajnie. A wopka ponad, chciałem powiedzieć ponad 5 dych będzie, ale niestety. Jest szansa na drugą skrzyneczkę. A już myślałem, że ten Neon Rider poleci. Kurczę. Słaba jakość. No, masakra. Podobno Sayo ma sporego farta, jeśli chodzi. Otwórzmy może skrzynkę Sayo. Jakie on tam ma skiny? Same żółte prawie. Takie żółte, czerwone, czy zielone też. No właśnie, a propos zielonego. Jest tutaj. O kurde. Spoczko. To jakbym otworzył dwie skrzynki Saja. <laughs> Sajo, coś z tych... Te twoje skrzynki są chyba jakieś <laughs> popsute. <laughs> Nie, żarcik. Tutaj kurczę, powinienem otworzyć dwie skrzynki. Trzy znaczy się. Otwórzmy sobie może teraz trzy skrzyneczki. No dawaj, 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 dawaj. Uuu. Słabizna, słabizna. Prawie dwukrotność żeśmy stracili. Ale już jest lepiej. Już jest lepiej. O, w StatTraku. Dobra. Tamtą emeczkę sobie zostawimy. Mogę otworzyć jeszcze trzy skrzynki Saja. I zobaczcie, dwie emeczki to chyba Factory New albo Minimal Wear. Minimal Wear i w StatTraku. Kurde blade. Saju, jakie ty mi skiny tutaj dajesz? Człowieku. <laughs> Ty lepsza skrzynka niż moja. <laughs> No i niezbyt siadło. 36 na koncie. O, akurat 100-letnią sobie otworzymy. Ostatnia skrzyneczka na dzisiaj i przejdziemy sobie może do upgradera. O panie. Dobra, takie skiny tutaj mamy dosyć ciekawe. Odpalmy sobie może najtańszego. Będziemy tutaj upgrade'ować sobie na razy półtora, żeby była taka, wiecie, większa szansa na właśnie na upgrade. O, może razy dwa, może się uda, chociaż razy dwa rzadko siada. Właśnie. Tutaj sobie odpalimy znowu, to jest... Nie, myślę, że to jest inna koska. Dobra. Tutaj będzie ta sama... Kurde, razy dwa! Zapomniałem zmienić. No i mi go wciągnęło tego skina. Same gut knife'y są na tym upgraderze. Ale siada. Trzy koski jak na razie są. O, ta AWP też jest mega, mega ładna. Dobra, siadło. Ja tutaj chcę same koski sobie do samych kos znaczy się zupgrade'ować. Dobra, mamy już 4 koski. Jest 5 kosek. No i ostatni. Spróbujmy na tego razy 2. Kurde, coś czuję, że będzie na czerwono. Jest zielony! Uff. Dobra, mamy tutaj 6 kos. I z każdej jeszcze będę chciał sobie właśnie ulepszyć na półtora. Jeszcze, jeszcze bardziej. Gut Knife Stain to już właśnie tutaj mamy. To jest ten za 281. Spoczko siadł. Kolejny. O, tutaj te będą Shadow Daggersy. Aj. Zeżarło mi go. Gut Knife Ultraviolet. Field tested w StatTraku. Siadło. Wydaje mi się, że chyba teraz poprawili ten upgrader. Często teraz siada na półtora. <laughs> Często siada na półtora, jak zauważyłem, bo wcześniej to było naprawdę... Kurde, ja teraz chwalę, jak ten upgrader dobrze działa i mi takie rzeczy robisz tutaj. No nie mówcie, że ja wszystkie... Nie mówcie, że ja wszystkie kosy teraz wypuszczę. Żeby odrobić, to muszę na razy dwa to teraz dać. Jest! Co na razy dwa? Nie. Po uspa? O, już lepsze. Dawaj, dawaj, dawaj. Błagam. Jest! Siadło. I drugi. O! Navaja Knife Fade. Minimal wear co prawda, ale...
Ech. Czuję się w tej chwili, jakby mnie oskamowano na te 5 kos. Kurde. Zaczynałem mając 1500. Gdybym udałoby się go ulepszyć razy 2 na Freehand Factory New, to te 5 kos jeszcze tam pal licho. Ale kurde. Dobra. Jolo. Nie patrzymy na to, co się dzieje, a dzieje się to, że... Jest! Jest koska! <laughs> Jest koska. Także fantastico. Fantastico. Ogólnie <laughs> można powiedzieć, że to jest właśnie to, jeśli chodzi o te ulepszanie tych skinów. Może być wszystko fajnie, dopóki właśnie nie zaczniecie przepalać tych skinów. To jest jedyna taka, wiecie, taka chęć, bo jeśli zupgrade'ujecie jednego skina, drugiego skina, to macie, kurde, takie flow, nie? A potem jeden się spala, drugi się spala, trzeci się spala i nagle zostajecie z niczym. Także z tym upgrade'owanym też trzeba uważać. Tutaj akurat mi się strasznie pofarciło, no ale u was może być, też możecie mieć fart, ale może też być to odwrócone w drugą stronę. Tamtą koskę sprzedałem i wyjmuję dla was tego Guardiana, tą emeczkę. Minimal wear, bardzo dobry float, też starej daty MK, ale kiedyś jak ona wychodziła i ludzie nią grali na matchmakingach, to bardzo chciałem ją mieć i mam nadzieję, że wśród was też znajdzie się osoba, która również tego skina chciałaby mieć w ekwipunku i chciałaby go dzierżyć właśnie po stronie CT, tak dumnie i żeby no, waliło ładne heady z tej emeczki. A ja sobie może coś ulepszę jeszcze. Jest! <laughs> Okej. Dobra. Jest emeczka. No patrzcie, z jakimi... No, pokaż, jakimi naklejkami. Rusz się. I Sherry, Sherry Lady. Chodź do mnie, mi lady. Kto pamięta? Modern Talking. No i tak, moi kochani, przedstawia się emeczka na Giveaway. Gdzież ona tutaj jest? Jest minimal wear. Float. Można powiedzieć, że idealny. Taki factory new look. Także mam nadzieję, kurczę, że będą Wam fajne heady, fajne spraye siadały z tej emeczki. Także mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, łapeczka w górę, subik, komentarz i widzimy się wkrótce w kolejnym openingu na kanale. Trzymajcie się, pa pa!